Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Słuchajcie, mamy już prawie połowę maja, a pogoda wciąż jest taka raczej jak z początku kwietnia. Mam nadzieję, że u Was za bardzo rośliny nie pomarzły przy tych przymrozkach. U nas orzech niestety dostał w kość. Podmarzły mu młode liście i część też kwiatów, więc nie wiem, czy będą orzechy w tym roku. Na szczęście inne rośliny nie ucierpiały w ogóle. Widzieliśmy, że u sąsiadów było sporo nawet winobluszczy czy glicynii poprzemarzanych. U nas jakoś chyba jest bardziej trochę osłonięte, dalej od pól i na szczęście nic oprócz tego biednego orzecha nie ucierpiało. No ale, ale co, życie się toczy. No ja myślę, że w końcu już te, ta niepogoda sobie pójdzie i wreszcie się rozkręci nam ta piękna, taka późna wiosna. Dzisiaj byliśmy, słuchajcie, na targu w Płońsku. Jeśli jesteście z okolicy, to polecam, bo no fajne, faj, fajne targowisko, dużo, znaczy tam wiecie, mnie jakieś inne rzeczy może niekoniecznie kręcą, ale bardzo dużo można roślin kupić. I krzewów, drzew, i jednorocznych, i bylin. Bardzo fajny wybór, niezłe ceny, także byliśmy dzisiaj na łowach. Tutaj jest tylko część, <laughs> potem Wam pokażę, co jeszcze kupiliśmy. Szymon generalnie cały czas chodził i mi mówił, że, jest, że kupiłam za mało pomidorów. Skończyło się więc tak, że mamy trzydzieści pięć krzaków pomidorów i nie mam jeszcze pomysłu, gdzie je posadzę, ale będę coś kombinować. No na pewno pomidory jeszcze w tym tygodniu będą u nas w oranżerii. Może już je przesadzę do większych doniczek, te, które będą rosły w donicach. Ale na pewno jeszcze będą na noc do oranżerii chowane. Liczę na to, że za kolejny tydzień już te noce mają być takie powyżej dziesięciu stopni, to już będę mogła ostatecznie z nimi poszaleć. Ale w międzyczasie zobaczymy, może potem jeszcze sobie inne rzeczy pooglądamy w ogrodzie, bo jak zwykle u nas się dużo wydarzyło przez ten tydzień. Więc e, chciałam na początek Wam pokazać, znaczy z Wami zrobić donicę na taras. Zapraszam więc na taki relaksik, będzie myślę bardzo chillowo. Chcę zrobić taką w takim wiejskim stylu, wakacyjną, swojską donicę, którą sobie postawię na tarasie, żeby była kolorowa i wesoła. Także zapraszam na relaksik. No dobra, co? Trzeba zacząć od ziemi, nie ma wyboru, trzeba się trochę naszarpać. I jak zawsze mój najlepszy, choć niezbyt dobrze pachnący przyjaciel, obornik bydlęcy granulowany, żeby miały co jeść. No dobra, na tył na pewno pójdzie kocimiętka, bo jest wysoka, jako jedyna, jakoś tak wiecie, jak to u mnie. Siłą po prostu przyzwyczajenia i siłą swojej manii poszłam i prawie wszystkie są zwisające, wiadomo. Ale zobaczcie, jaką piękną, wielką kocimiętę dostałam jeszcze w takim boskim kolorze. Zaraz się zastanowię, czy całą ją tu posadzić, czy tylko pół, ale może niech sobie będzie takie duże. Na bok, na bok sobie pójdzie kocanka, żeby trochę tutaj srebra dodać do tej kompozycji i tak ją troszkę uspokoić, bo i tak <laughs> będzie bardzo kolorowa. A na drugi bok chyba supertunia biała, żeby też tak się po dwóch stronach wylewało. A na środku, na środku może pójdzie bakopa, bo ona jest taka delikatna. O, fajnie będzie chyba. I teraz jeszcze bym dla kontrastu dała tutaj, tylko tu się schowa, może tu werbenę czerwoną. I jeszcze mam taką jedną ładną werbenę. Zobaczcie, taka łososiowa, taka piękny jest ten kolor. Tylko tak się zastanawiam, czy ona nie zginie tu za tymi tuniami, za tymi supertuniami, ale o, może tak. Może tak. I teraz jeszcze by tu coś bym tu wepchnęła, słuchajcie, a może tą damy troszkę do tyłu i jeszcze tu z przodu wepchniemy e, lobelię. Myślę, że tak zostanie. Nie, nie wykorzystałam werbeny patagońskiej, ale to na pewno jeszcze, to jest w ogóle jedna z moich ulubionych roślin. Uwielbiam ten jej takie ciemne liście i te ciemne kwiaty są przepiękne. Pelargonie to właściwie kupiłam z myślą, że muszę sobie tylko jeszcze kupić taki kosz montowany do ściany, taki, wiecie, stary, postarzany, antyczny i ta, nad ławeczką na tarasie. Mamy tam taki obrzydliwy hak <laughs> i tam chcę powiesić ten kosz i w nim pelargonie. Ja nie jestem może jakąś taką ogromną fanką tych pelargonii, ale pomyślałam sobie, że wiejski dom musi mieć czerwone pelargonie, że to po prostu jest trochę taka, wiecie, klasyka gatunku, klasyka death metalu, tak musi być. I chciałam jeszcze Wam się pochwalić, też gdzieś ją wsadzę oczywiście, jaką piękną dalię znalazłam na targu za dziesięć złotych. Jestem nią zachwycona, jest śliczna. Dobra, no to co, tutaj teraz trzeba podziałać. No i tak to wygląda. Myślę, że w tym tygodniu jeszcze też będziemy na noc ją chować do oranżerii, więc Szymon się na pewno ucieszy, że będzie ją taszczył W tej i nazad, no ale to tylko ten tydzień. E, jakoś e, szybko nam poszło, więc chodźcie jeszcze popatrzymy sobie na inne rzeczy w ogrodzie. Część z Was zastanawiała się razem ze mną, jakie kolory będą mieć nasze rododendrony. No to już wiemy, że tam dwa są różowe na tej rabacie rododendronowej, ale ten też już pokazał, jaki będzie miał kolorek. Zobaczcie. E, taki biskupi, powiedziałabym, bardzo taka ładna fuksjo, fuksja, taki fiolet, bardzo mocny i intensywny. Także też jest, też będzie pięknie. Bardzo dużo ma pąków, więc show będzie na pewno spektakularne. Na pewno Wam Szymon porobi fotki, wrzucimy na Instagram. Właśnie wpadajcie też na nasz Instagram, słuchajcie, bo tam ostatnio bardzo dużo fot z naszego ogrodu. No już się tutaj też na dole otwierają powoli, także szykujemy się. W ogóle uwielbiam ten rododendron, jest coś pięknego. Jak widzicie, róże też już ładnie fisiują za mną. Pojawiają się już pąki na tych pnących różach, ale niestety są strasznie znowu oblepione przez mszycę. Jest druga fala mszycy. Po prostu całe pąki oblepione, więc muszę jutro znowu coś podziałać. Zobaczymy, może będzie woda z octem, coś, coś, coś muszę zrobić, bo już ich jest ich bardzo, bardzo dużo. Na razie nie ma biedronek tutaj, w tej części, na tej rabacie, chociaż już zawiesiłam im żółte wstążeczki, które podobno je przyciągają, ale na razie coś się obijają, nie widać. Ostatnio dziewczynki miały zadanie, dostały koszyczki i miały nazbierać te młode przyrościki świerkowe, nazbierały. Szymon zrobił im dżem do naleśników, Hance szalenie zasmakował. Jest piękny, taki zielony i ha- Hania się faktycznie zajada, no ale już teraz są trochę za długie, ale zbierały i dżemik jest. Tutaj zobaczcie, część naszych pomidorków czeka na posadzenie. Robiłam tak, że brałam od każdego sprzedawcy coś innego. No tak na zasadzie, że gdyby jakieś jedne były nie za dobre, no to inne się sprawdzą. Eee, ale minus takiego kupowania na targu jest taki, że oczywiście oni tam mieli oznaczone odmiany, no ale jak ja kupowałam w dziesięciu miejscach i wszystko ładowałam razem do toreb, no to oczywiście teraz już ich nie oznaczę z powrotem, więc to jest minus, że będę mniej więcej wiem, co wybrałam, ale nie jestem takim specem, żeby porozróżniać po krzaku, która odmiana jest która, więc będą niespodzianki. Na pewno jest sporo koktajlowych, dlatego że w dużej mierze one będą rosnąć w donicach u nas, już przynajmniej w tym sezonie, bo jeszcze nie mam takiego miejsca, że wiem, że To będzie ten punkt, gdzie będą rosły zawsze pomidory, więc w tym roku większość będzie w donicach. A poza tym Isia strasznie lubi koktajlowe i zwykłych nie je, ale kuleczki to chętnie. Jeszcze Wam nie pokazywałam zakupów z ostatniego tygodnia. Jak byliśmy w sklepie z antykami w Pomiechówku, to pani nam poleciła taki, o tutaj macie link do filmiku, pani nam poleciła tam od razu szkółkę i pojechaliśmy na szybkie unexpected zakupy roślinne. I słuchajcie, miałam czutkę, że tam e, znajdę to. Po prostu powiedziałam do Szymona, mam czutkę, że tutaj go znajdę i tylko weszliśmy, to była pierwsza roślina, którą zauważyłam. To jest cyprysik płaczący. Roślina, która, drzewko, znaczy drzewo właściwie, ono rośnie całkiem duży, którego wcześniej jakoś nie znałam. Dopiero tutaj na Mazowszu przykuło moją uwagę, bo tutaj dosyć często się je spotyka. Ono wygląda tak, jakby umarło trochę, ale <laughs> nie wiem, z jakiegoś powodu to jest moja miłość od pierwszego wejrzenia. Po prostu jak tylko to przed czyimś domem zobaczyłam, mówię, co to jest za drzewo, co to jest za drzewo i potem szukałam, googlowałam, patrzyłam i dowiedziałam się właśnie, że to jest cyprysik płaczący i e, musiałam je mieć, no i wreszcie mam. E, uważam, że jest absolutnie piękny, przy czym oczywiście rozumiem, że możecie się ze mną zupełnie nie zgodzić, bo widzę sama, jak to wygląda, e, ale no wiecie, każdy, każdemu się coś innego podoba, ja jestem w nim zakochana. No i Szymon będzie stawi-, sadził niedługo, pewnie w tym tygodniu, jako wiecie, żeby sobie mógł jako mężczyzna zasadzić drzewo, to sobie zasadzi. Pokażę Wam, co jeszcze kupiłam. Tawułkowca, szalenie mi się spodobał, to jest tawułkowiec tarczowaty, z uwagi na te bardzo duże liście. On też jeszcze będzie kwitł, ale no przede wszystkim liściory są fajne, takie dżunglowe mocno. I to jest roślinka do cienia, także pójdą tam do tych paproci i host, które mam pod murem. Tam jest cień. I ja tam właśnie chcę zrobić taki cały leśny, dziki zakątek, gdzie będzie bardzo dużo takich liściastych, fajnych roślin. Ujęła mnie też, a to dzisiaj na targu ta żurawka, sama żurawka w sobie, no taka żurawka, nic jakiegoś specjalnego, ale bardzo mi się spodobały te kwiaty. Są piękne i nawet myślę, że sobie je też zasuszę do suchych bukietów. Mają bardzo ładny kolor i tak mnie ujęły, że kupiłam. Co ja tu jeszcze mam? Mam jeszcze jedną, słuchajcie, jagodę kamczacką. O, muszę podlać, żeby była druga do kompletu. O, ta już, zobacz, Szymon nawet ma już taką jedną całkiem, jednego całkiem ciemnego owocka. O, nawet więcej. Mm, jakaś strasznie wczesna odmiana, albo nie wiem, w szklarni pędzona, nie wiem, nie wiem.
Mam tutaj też budleję Dawida, taką ciemną, bo tą roślinę szalenie chciałam mieć od dawna. Chcę patrzeć na te, wiecie, motylki piękne, które będą ją obsiadać. Plan mój jest taki, żeby nie dopuszczać do tego, żeby ona poszła w drzewko, bo tutaj drzewek jest sporo, tylko ją mocno, mocno przycinać. I przetacznik. To jest roślina, która w tym roku szalenie zdobyła moje serce. Już kilka mam też zamówionych w postaci kłączy chyba. No w każdym razie piękna, piękna. Bardzo ma ładną zieleń liści, taką ciemną. No i te kwiatostany są takie piękne. Jakoś i w ogóle lubię ten kolor, taki ciemnofioletowy wśród roślin. Myślę, że będzie dużo takich roślin w ogrodzie tutaj u nas. Jeszcze jedna kocimiętka, aczkolwiek nie jest już tak ładna jak ta, którą wsadziłam do donicy. Kolor też mi się trochę mniej podoba i nie zauważyłam podżółku, ale chyba kocimiętka często ma takie listki w doniczkach. I co tu jeszcze? Malinojeżyna. Jeszcze jeden krzaczek owockowy. Na próbę nigdy nawet nie jadłam. Nie tylko, że nie uprawiałam, ale też nigdy nie jadłam, więc jestem bardzo ciekawa, co to za wynalazek. Jak macie malinojeżyny, to dajcie znaka, czy to fajne. No i słuchajcie, łubin, łubin, nie mogłam się oprzeć. Dzisiaj był na, na targu taki pan, miał takie piękne byliny. I mimo, że łubin wsadziłam sobie kłącza jakiś czas temu tutaj na froncie, liczę na to, że wzejdą, chociaż coś już bardzo długo i jakoś nie wschodzą, ale może to dlatego, że takie zimne noce ciągle są. Może wie, co robi. W każdym razie, na wszelki wypadek, gdyby tamten miał nie wzejść, to nie mogłam się oprzeć. Kocham łubin i uwielbiam za te piękne liście i za te piękne kwiaty. I jak zobaczyłam dzisiaj taki ładny, no to jest. No jakżeż mógł, mogłoby go nie być. I jeszcze co? Jeszcze oregano. E, też tak na wszelki, bo zobaczcie, jakie ładne. E, bardzo gęsta, duża sadzonka. E, I tam widać, że ludzie sami to, że to nie są z jakiejś giełdy kwiatowej, czy z, skądś tam kupowane, tylko po prostu ludzie sobie, no wiecie, jesteśmy na wsi. Oni sami robią rozsady, część w tunelu, część gdzieś, no nie wiem, gdzie, co tam mają, szklarnie i po prostu potem sprzedają na targu. I zobaczcie, jakie piękne oregano. Także posadzę je sobie gdzieś tutaj w tym, w tej mojej rabatce takiej ziołowej, żwirowej, na wypadek, gdyby moje nasiona nie wzeszły, bo nie jestem pewna, czy w takim żwirze to, co tam może rosnąć, to też czy skiełkuje. No, że nie zawsze wszystko jest idealnie, no to chodźcie teraz coś smutniejszego. No zobaczcie, tak właśnie wygląda orzech i to właściwie jedna noc go tak załatwiła.
Ja początkowo myślałam, że on jakoś się ogarnie, odbije, bo mówię do Szymona, przecież to jest stare drzewo, rośnie tu już tyle lat. Jest duże drzewo, to nie jest jego pierwsza zima w tym, w tym miejscu. No i ja jako optymistka byłam pewna, że jakoś sobie się z tego otrząśnie, ale wydaje mi się, że już na ten sezon na pewno nie, bo jednak wszystkie pędy są zczerniałe, kwiaty poopadały, więc chyba już w tym roku niestety orzechów nie będziemy mieć, a to jest wielka szkoda, bo bardzo się na to nastawialiśmy, Szymon bardzo czekał. No, trudno, nie tak to jest, że czasami coś nie idzie po naszej myśli. No, za to warzywnik tutaj ten ziołowy pięknie sobie tętni życiem, lubię tu bardzo przychodzić, to jest tak bardzo uroczo. I jeszcze chcę e, powiesić garnki na płotkach takim, wiecie, starym wiejskim zwyczajem. E, bardzo ładnie mi sałaty rosną, więc już niedługo będziemy mieć dużo sałat. E, będziemy cały czas jak króliki wsuwać sałaty. Muszę je tylko troszkę przerzedzić. E, słuchajcie, podagrycznik zgodnie z waszymi radami wyrwałam i muszę wam powiedzieć, że na razie nie wraca. W ogóle. O, jakiś jeden widzę. Ale nie jest tak, że nie wiem, może jeszcze nie był tak tutaj przekorzeniony na wskroś, bo jakoś na razie nie widzę, żeby tutaj wracał szczególnie. Ma, jeżyny pięknie rosną. No i te malwy gigantyczne. Malwy liczę na to, że ściągną na siebie wszystkie te mszyce, bo to mi się kojarzy zawsze z malwą, mszyce, <laughs> więc liczę na to, że zabiorą wszystkie z moich warzywek. No i na koniec się chciałam pochwalić zakupem. Kupiliśmy dla Hani huśtawkę, no oczywiście dla Hani i dla Inki, ale Hania prosiła o nią, Hania chciała, więc dostała. Dla mnie też jest spoko, wygodna bardzo. Szymon oczywiście nie skorzysta, bo po pierwsze jest za duży i nawet nie ma się jak wygodnie oprzeć, a po drugie mu niedobrze. Także będzie babska rzecz. No i chyba tyle na dziś. Następnym razem jak się zobaczymy w ogrodzie, to już pewnie będą pozostałe cztery skrzynki na warzywa wyniesione, gdzieś umiejscowione i będą już pewnie i cukinie, i fasolki, i pomidory wysiane, albo będziemy się właśnie za to zabierać. Także też będzie się działo niebawem bardzo dużo. Do zobaczenia, moi drodzy. Widzimy się następnym razem.